Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, a przyszedł czas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, a przyszedł czas. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Gromadzimy się znów tutaj na Cuprówce, w tym szczególnym miejscu, w którym co roku chcemy Panu Bogu dziękować za dar wolności. Za dar wolności słowa, dar wolności sumienia, dar wolności życia. Widzimy, jak dzisiaj bardzo potrzebujemy tego daru, kiedy nie wolno mówić tego, co dyktuje serce, Bo się jest niepoprawnym politycznie albo jeszcze inaczej, tylko próbuje się nakazywać, zniewalać ludzkie sumienie. Dlatego dzisiaj tym szczególnie witam was wszystkich na tej wspólnej modlitwie dziękczynienia Bogu za dar tego, że jesteśmy, że możemy kochać całym sercem Boga i człowieka, że jesteście tutaj dzisiaj razem z nami na tym wzgórzu, aby Bogu zawierzać dalej sprawę wolności w codziennym naszym życiu, tej podstawowej wolności. A pierwszym takim prawem wolności to jest prawo do tego, aby każdy z nas mógł tutaj przyjść, mógł żyć, mógł być od chwili poczęcia aż do naturalnej śmierci. Dlatego dziękuję wam i witam serdecznie na tym naszym wzgórzu, przy tym ołtarzu, gdzie w sposób szczególny wspominamy tych, którzy dla wolności oddali życie. Oddali życie po to, aby każdy z nas mógł żyć w wolnej ojczyźnie. Witam czcigodnych kapłanów zgromadzonych tak licznie dzisiaj przy tym naszym polowym ołtarzu, w tym miejscu. Witam wszystkich gości. Wybaczcie, że nie będę wymieniał, bo mógłbym kogoś pominąć, ale wszystkich gości, którzy przybywają tutaj do nas, aby razem z nami dzisiaj świętować. Witam serdecznie również tych, którzy pomagają nam i uświetniają tę uroczystość, orkiestrze, panu organiście i wszystkim, którzy przygotowali, panu Janowi i wszystkim, którzy się starali o to, abyśmy tutaj mogli dzisiaj godnie i z taką radością przeżyć ten moment, tę chwilę spotkania z Bogiem przy ołtarzu, można powiedzieć na polanie w lesie. A w czasie mszy świętej modlimy się w następujących intencjach. Ksiądz Józef, który przewodniczy dzisiejszej mszy świętej, dzisiejszej uroczystości, modli się za świętej pamięci profesora Zenona Urygę i wszystkich zmarłych, którzy oddali życie, dając nam przykład wiary i miłości ojczyzny i służby ludziom, aby dobry Bóg przyjął ich do nieba. Ksiądz Kazimierz, który wygłosi dzisiaj do nas, skieruje słowo, modli się za świętej pamięci podpułkownika Józefa Rośka i wszystkich poległych w obronie ojczyzny, by Bóg nagrodził ich ofiarę życia szczęśliwą wiecznością. Ksiądz proboszcz z Jaworzny, ksiądz Marek, modli się za zmarłych Wincentego Zelka, Zofię i Ludwikę Zelek, Stanisława i Stefana synów. Ksiądz Janusz z Michałkówki modli się za zmarłych Wojciecha Filipowicz, Marię żonę i zmarłych synów i córki. Ksiądz Marian, nasz rodak, modli się za zmarłego porucznika Armii Krajowej Michała Rogalskiego, fundatora tej kapliczki.
Ksiądz porucznik Zając modli się za zmarłych Stanisława i Marię Zelek i tych, co na tym gruncie pracowali. Ja ofiaruję tę mszę świętą w intencji całej naszej ojczyzny, poległych, pomordowanych za ojczyznę, więzionych, bitych, katowanych przez UB już po wojnie, tak żyjących jeszcze, jak i zmarłych.